Cześć, witajcie na dzisiejszym filmie. Dzisiaj poruszymy temat gradingu. Mamy tutaj monetkę dwadzieścia groszy dwa tysiące rok, M S sześćdziesiąt siedem, jest to określenie stanu, najwyższy stan M S siedemdziesiąt, Polska, Poland. No i jak widzicie na przedstawionym filmiku, moneta obiegowa dwadzieścia groszy. Ja uważam, że jeżeli ktoś chce zebrać w Stanach, y, i mieć pewność i nie martwić się o przechowywanie i mieć je w dobrych stanach te monety, no to musi sobie zainwestować w te gradingi. Ja wiem, że to jest czasem skórka za wyprawkę, no bo tu dwadzieścia groszy, a musicie za taką szkatułeczkę, nie wiem ile teraz, ale pewno dwadzieścia, z dwadzieścia złotych dać albo około trzydziestu. A im potem rzadsze te roczniki, to na pewno trzeba dać po paręset złotych. Ale macie pewność, można inwestować i można sobie zbierać taką kolekcję. Jeżeli będziecie chcieli więcej monet przedstawionych w gradingu, to możecie mi pisać. Ale również piszcie, co o tym sądzicie. Dla osób, które nie mają pojęcia o numizmatyce, a tu jest trochę osób, co ogląda, a nie zbiera. Więc tu taka ciekawostka, można monety sobie tak właśnie, tak jak, y, tak zachowywać, tak jak jest, są różne owady w bursztynie, tak tutaj mamy monetę, przy czym to, to pudełeczko idzie roz-, zniszczyć, bo ja kiedyś jedną monetę wyciągałem z tego pudełeczka, bo, bo potrzebowałem mieć. I zobaczmy sobie drugą stronę monetki. Tutaj jeszcze na momencik zbliżenie, żebyście dokładnie widzieli, jak to wygląda. I druga strona wygląda tak, że macie drugą stronę monety, datę tej monetki, stan widoczny gołym okiem oraz tutaj tą banderolę P C G, znak, y, że jest to oryginalny produkt. I tak jak powiedziałem, piszcie, co sądzicie o takich, y, zamykaniu monet w tych slabach w gradingu. Czekam na wasze opinie i czy nagrywać więcej takich monetek. Ja jeszcze chciałbym dodać, że jeżeli ktoś chciałby zebrać na chwilę obecną wszystkie monety obiegowe polskie, musiałby dużo pieniążków wydać, to raz, a dwa, potrzeba dużo miejsca na przechowywanie takich pudełeczek. Jeszcze możecie sobie zobaczyć, że ona tutaj jest, o, popatrzcie się, to jest tak sklejone jakby, zachowane na, na wieczność. Jeżeli nic się z tym nie stanie, było to dobrze zabezpieczone, dobrze zgrzane, nigdzie to nie spadnie, nie pęknie, nie dostanie się tam powietrze, to mamy gwarancję, że ta moneta będzie cały czas w tym samym stanie. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej.